Mój Zbawiciel, Pan Jezus Chrystus, powiedział niezwykłą rzecz. Róbcie, czyńcie ludziom to, co chcielibyście, żeby ci ludzie wam czynili. To jest niesamowita myśl. I rozpocznijmy od odpowiedzi na zarzut, który natychmiast się pojawia. A co ja z tego będę miał? A co miał Jezus z tego, że poszedł na krzyż? To jest bardzo ważne pytanie. Co miał z tego Jezus, idąc na krzyż? Biblia mówi nam, że On zapłacił za grzech, każdy grzech na tym świecie. Ale tylko ci, którzy w Niego uwierzą, tylko ci będą zbawieni. Czyli Pan Jezus wiedział, że część ludzi, nieważne jaka, nigdy nie uwierzy. I nigdy to, co zrobił dla nich, nie będzie miało dla tych ludzi żadnego znaczenia. A jednak dla nich to zrobił. <clears throat> I teraz pomyślcie, czy to dla tych ludzi było bez znaczenia? Nie. Dlatego, że ci ludzie muszą się zmierzyć z faktem, iż ktoś niczego od nich nie oczekując, niczego od nich w zamian nie chcąc, oddał swoje życie za nich. Chcesz, oczekujesz, pragniesz, aby ludzie czynili wobec ciebie pewne rzeczy? Na przykład, żeby byli uprzejmi, żeby byli mili, żeby byli uczciwi wobec ciebie, żeby cię nie okłamywali. To rób dokładnie to samo w stosunku do nich. Tak postępuj. Od razu uprzedzę kolejny zarzut. A czy ty, dziadek, tak robisz? Tak, dokładnie tak robię. Czy ludzie to doceniają? Wielu ludzi ma to w nosie. Wielu ludzi tym się nie przejmuje. Wielu ludzi, także ci, którzy ten zarzut by postawili, obśmiewają to. Ale to nie zmienia niczego. Wiecie dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, ja naśladuję mojego mistrza. Nie dlatego, że muszę, bo nic nie muszę, ale chcę. Po drugie, i teraz uważajcie, wy, którzy lubicie obśmiewać wszystko. Być może jest to jedyna chwila w waszym życiu, kiedy ktoś potraktuje was poważnie i z miłością. Może jest to jedyna chwila w waszym życiu, kiedy ktoś da wam siebie, nie oczekując z waszej strony niczego. Może to jest jedyna chwila w waszym życiu, kiedy ktoś mówi wam prawdę i wcale nie oczekuje, że wy będziecie bić brawo.
Co ja mam z tego? Ja z tego nic nie mam. Ja w ogóle nie myślę w tych kategoriach. Ja po prostu żyję tak jak mój Zbawiciel. Żyję tak jak mój Mistrz. Staram się przynajmniej. I nie oczekuję, że ktoś będzie mi brawo. Raczej oczekuję, że będziecie mnie nienawidzić. Raczej oczekuję, że będziecie na mnie pluć. Raczej oczekuję, że będziecie mi tam pisać, że jestem dziadem. Mnie to nie przeszkadza. Ale pamiętajcie, że z mojej strony nie usłyszycie podobnych słów i z mojej strony nie dostrzeżecie chęci odwetu i zemsty. Nie zadajecie sobie pytania dlaczego? Uważacie, że jestem nienormalny? Jeśli brać pod uwagę normy tego świata, to jestem nienormalny, jestem nienormatywny. Ponieważ nie akceptuję zabijania dzieci nienarodzonych. Nie akceptuję gołych tyłków na ulicach. Nie akceptuję rozbijania małżeństw. Nie akceptuję kłamstwa. Nie akceptuję złodziejstwa. Nie akceptuję morderstw. Nie akceptuję robienia z ludzi idiotów. Więc jestem nienormatywny. Ponieważ dzisiejszy świat uznał, że to wszystko jest dobrym narzędziem, aby zniewalać, niszczyć, zabijać ludzi. A ponieważ jestem nienormatywny, to mówię wam, że będę zawsze mówił wam prawdę. Możesz wyłączyć ten program. Ja się zastanawiam, skoro tak mnie nienawidzą niektórzy, to skąd te na przykład 200 tysięcy wyświetleń pod niektórymi filmikami? Co was tak pociąga? Przecież zawsze możesz wyłączyć. Zawsze możesz powiedzieć nie. Jeśli się zastanowisz, to coś sprawia, że chcesz słuchać. Nie mnie, ale treści, które wychodzą przez moje usta. I oby to do ciebie dotarło. Bo jeśli do ciebie to nie dotrze, to pójdziesz na śmierć. Zginiesz. Niestety. DrogaUczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.